There's no time to discriminate. Hate every motherfucker.
Teraz pokażę Wam metodę na szybkie znalezienie świateł i cieni na zdjęciu. Z menu Obrazek, Dopasuj, wybieramy polecenie Próg. Żeby znaleźć cienie, przesuwamy suwak maksymalnie w lewo. W tej chwili zdjęcie jest całe białe, zatem klikamy na ten trójkącik i przesuwamy go powoli w prawo do momentu, aż na zdjęciu zaczną pojawiać się elementy. To, co teraz się pojawia, to są najciemniejsze elementy zdjęcia. Możemy cofnąć jeszcze raz, bo wyłączyć podgląd i wtedy mniej więcej wiemy, w którym to jest miejscu. Ale oczywiście nie trzeba zapamiętywać tego punktu. Wystarczy, że wciśniemy klawisz Shift i teraz możemy postawić punkt kontrolny. Pojawia się jedynka, w palecie Info mamy wartości dla tego punktu. Jeżeli mamy już na zdjęciu zaznaczone cienie, teraz należy znaleźć światła, czyli przesuwamy ten trójkącik maksymalnie w prawo, aż zdjęcie zrobi się całkowicie czarne, a następnie powoli przesuwamy je w lewo do momentu, aż zaczną się pojawiać pierwsze fragmenty. Jak widzicie, tutaj na dole, w miejscu, gdzie są chmury, są najjaśniejsze fragmenty, zatem wciskam Shift i stawiam tutaj drugi punkt kontrolny. Już nie będzie mi potrzebne to okno, anuluję więc to i mam zapamiętane światła i cienie. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak wywołanie okna dialogowego krzywe, wybranie kroplomierza, który ustawia cienie i kliknięcie nim dokładnie w środek tego celownika. Teraz ustawiliśmy cienie, następnie wybieramy kroplomierz dla świateł i klikamy w środek tego celownika. Następnie OK.
Zobaczcie, tak wyglądało zdjęcie przed korekcją, a tak po.